Garfield Show. Mysz Max.
Garfield! Siedzisz w kuchni? O, tutaj jesteś. Chciałem ci powiedzieć, że jadę do marketu.
O, fajnie. To kup mi po jednym wszystkiego w super dużych porcjach.
Trzymaj się.
<laughs> Okej.
A, tylko dobrze pilnuj, żeby... To śmieszne. Chciałem, żebyś miał oko na myszy.
Kto się nie schował?
Ale od dawna nie ma myszy w tym domu. To na razie.
Hej, jesteś właścicielem tej chałupy?
Tak sądzę. Choć mój kot myśli inaczej.
Cóż, jestem Gromek. Gromek eksterminatorek. Są zgłoszenia o myszach w tej okolicy.
O, u mnie nie ma.
Hehehe, szczerze wątpię, szefie. W razie czego proszę mnie wezwać. Działam szybko oraz zabójczo.
Raczej nie skorzystam z pana usług. Mój kot załatwia te sprawy. Przysiągłbym, że słyszę muzyczkę, przy której lubią tańczyć myszy.
Hej, Squeak! Przyjechał twój kolejny ziomek.
Wiesz, rodzina to rodzina. To ci pasuje, Garfi?
No, jeśli nie ruszy mojego jedzonka i nie przerwie mi drzemki, niech wpadnie.
Super! Kto to jest? Mój wujcio Howard? Mój kuzyn Morris?
To twój kuzyn Max.
Mój kuzyn Max?
Hej, czy z Maxem coś jest nie tak?
Oj, mój kuzyn Max to zadymiarz i nie cierpi kotów.
Przestań, nabierasz mnie. Wszyscy lubią koty.
Squeak! Co ty robisz z tym kotem?
Wow.
Spoko, kuzynie, obronię cię przed nim. Znam mysie karate.
<laughs> Uwaga, kochani, bo mamy wreszcie postać w serialu bardziej wkurzającą od Nermala.
Wcale nie musisz mnie bronić przed Garfieldem. To mój kumpel.
Co? Twój kumpel? Czyś ty upadł na mysią główkę? To jest kot! A wiesz, co koty z nami robią?
<laughs>
Wiem! Kocury tańczą z nami dziką salsę.
Nie! Wcinają nas! Jaka salsa! A, musisz się sporo nauczyć, Squeak.
Cóż, co mam teraz robić? Jeść czy spać? <clears throat> Spać.
Tłumaczę ci, Max. Garfield jest wyjątkowym kotem. On nie zjada myszy.
Tak? No to czym się żywi?
Całą resztą.
Widzę, że trzeba cię nieźle podszkolić, kuzynie. Za mną! Chyba macie tu odtwarzacz DVD. Hej, siadaj, kuzynie. Za chwilę się dowiesz bardzo ważnych rzeczy.
Koty do czego się nadają? Całymi dniami tylko śpią i drapią firanki.
Jak na razie bez sprzeciwu.
I generalnie nic nie robią, a jednak kryje się za tym przerażająca prawda. Koty jedzą myszy.
Sprzeciw.
I czynią to w najokrutniejszy sposób. Kot chwyta mysz. Czy od razu ją zjada? Nie. On bawi się pokarmem. Przedłuża agonię. Pozwala myszy zwiać, potem znów ją łapie, a potem wypuszcza mysz i znowu ją łapie.
Och, wyłącz to, proszę.
To dla twojego dobra, kuzynie.
A gdy myszka myśli, że jest bezpieczna, że darował jej życie, kot atakuje.
Nie, nie, wyłącz to. Nie, nie mogę. Garfield by nie zrobił czegoś takiego. On by nie mógł.
On jest kotem. Koty jedzą myszy. Pozwolicie na tę zbrodnię? Będziecie tu stać bezczynnie, gdy kocur ostrzy pazury i zęby?
Raz widziałem, jak sprzątnął 2 kilo pieczonych żeberek.
Już widzę, jakby sprzątnął nas.
Nie wiem jak wy, bracia, ale ja nie będę czekał, aż stanę się ulubionym daniem kota. O nie!
O, ja też nie.
Do boju!
Nie, się przebrała!
Naprzód, bracia, załatwimy to!
Usunąć kota! Musi stąd zniknąć!
Ja się wyprowadzam, czy wy? Chyba jednak ja. Hej koledzy, wyjaśnijcie mi to. Z wyjaśnień nici. Okej, nie kojarzę, o co wam chodzi, ale nie pozwolę, żeby banda gryzoni wykurzyła mnie z domu. Hej, jeśli myślicie, że dam się wyrzucić... To wasze przewidywania są trafne.
Już nas nie capniesz, kocie! Jak tu wrócisz, to pożałujesz!
Wypadź! Spadaj stąd!
Będę musiał coś z tym zrobić, ale nie teraz. Wsiądę sobie do tego autobusu i odwiedzę Wita.
Teraz mam przerwę, kocie. Zaczekasz z 5 minut?
W sprawach pizzy nigdy nie czekam, ale <laughs> chyba jednak muszę.
Dobrze, tata, wypadł, kocie, spadaj stąd! Daję słowo, jak nie jesteś lasagną albo tuczącą potrawą, Garfield cię nie ruszy.
On jest kotem, a kocury są bardzo groźne. Spoko, Squeak, kot wybył, więc nie mamy się tu czego bać.
<laughs> Myszy! W moim domu jest pełno myszy!
Nie ma się czego bać, co?
Koledzy, krycie!
Garfield! Garfield! Och, to łobuz! Jak ja się pozbędę tych...
Mój Garfield by nas obronił.
Koty nie bronią myszy. A zresztą, co ten facet nam zrobi, skoro nie ma kota?
Panie Gromek, prędko pan przyjedzie? Tak, to naprawdę prędko.
Nie ma się czym martwić, bo w domu już nie ma kota, co?
Wyluzuj, zaraz go załatwię. Hej, lepiej stąd spadaj, bo spuszczę ci bańki!
To zabawka od jego, więc może...
Hej!
Garfield! Garfield, gdzie jesteś?
Może choć przeczyta stronę z komiksami.
Garfield, musisz nam pomóc! Ten grubas, ten eksterminator, on dorwał moich kumpli!
Ci twoi kumple wykurzyli mnie z domu.
Wiem, stary, wiem. Oni nie chcieli, no, znaczy chcieli, ale mieli Pietra i...
Luzik, luzik. Gdy siedziałem w autobusie, wymyśliłem sposób, jak wrócę do domu.
W tamtym roku nosiłeś to na Halloween, co nie?
Tak, ale to był niewypał, bo nie dostałem cuksów, tylko tonę sera. No dobra, zaczekaj tu.
<laughs> Ten wredny spaślak nie ma żadnych szans!
Załatwiłem tu wszystkie gryzonie i teraz...
Juhu! Czy ten odkurzacz na plecach wessał ci już cały mózg?
Ale duża sztuka. <laughs> Wezmę większy kaliber, by ją złowić.
Cwana mysz. <laughs> Muszę nastawić mój mysi rozpylacz na pełną moc.
Drodzy widzowie, krótka scena pościgu.
Wiej! Giń, przepadnij, gryzoniu! <laughs> Już nie ma zmiłuj, myszo.
Ej, koleś, coś zgubiłeś?
Co to? Zgubiłem mysz. Najpierw dorwę ją, a potem ciebie.
Widzę, że rudy kocur się rozmyślił.
Kurka, znowu ta mysz zabawka. I kto jej doczepił ten kabel? Stać! Nie mogę odczepić sprzętu! Pomocy! Stać!
Garfield, ocaliłeś nas.
Źle cię oceniliśmy, brachu.
Tak, bardzo źle.
No tak, Garfield. Sorki, przepraszanie, kiepsko mi wychodzi.
Och, to kwestia praktyki. Musisz częściej to robić.
<laughs> Tak, wiesz, tak sobie myślę, że skoro już nosisz ten kostium, to mianujemy cię honorową myszą.
Ach, zgoda. Pod warunkiem, że nie będę musiał jeść cuchnącego sera.
Nie wiem, gdzie zniknął pan Gromek, ale świetnie się spisał. Od razu widać, że w domu nie ma już myszy. Za chwilę wrócę. Coś ci przywieźć z marketu? Widzę, że wszystko. Okej.
Myślisz, że ten eksterminator kiedyś tu wróci?
Raczej wątpię. Pomyliłem się. Ten bus nie jechał do pizzerii Vita.
Poważnie? A dokąd pojechał?
Ja bym to ujął tak. Pewnie tam, gdzie diabeł tańczy salsy.
Wersja polska Studio Genetix Film Factory. Dialogi polskie Dorota Załęska. Reżyseria Ewa Kania. Dźwięk Zdzisław Zieliński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Sokół, Róża Zielińska.